Dzień dobry, dzień dobry drodzy Państwo, witam się z Wami w holu spożywczym z Lidla. Pokażę Wam za chwilkę zakupy, zakupy spożywcze, ale są dwie rzeczy niespożywcze i też pokażę, żebyście też mieli świadomość, skąd się wziął ten paragon, bo paragon również będzie na końcu, tak jak to zawsze robię. Kilka nowości, rzeczy, których do tej pory nie widzieliście i których ja też nigdy wcześniej nie kupowałam, ale oczywiście pokażę Wam je, no a reszta wiecie. Mój standard, że tak powiem, standard człowieka <laughs> na redukcji. Także część produktów na pewno znacie, a co nie znacie, może będziecie mieli ochotę wypróbować. Także zaczynamy i miłego oglądania.
Zacznę od tych dwóch rzeczy niespożywczych. Płyn do prania. Wzięłam jakiś taki. I dwa płyny do płukania. I to nie jest tak, że ja zawsze tych płynów używam, tylko słuchajcie, ja byłam w takiej potrzebie, że ostatnio jak musiałam pilnie coś wyprać, to prałam w żelu do mycia. Bo nie miałam ani płynu do prania, ani nie miałam nawet w czym wypłukać, bo znalazłam jakiś jeszcze taki stary płyn do płukania, znaczy stary w sensie, że gdzieś stał zagrzebany z tyłu, z tyłu w pralni, a ilość ubrań w pralni to słuchajcie, dwa takie kosze, że ja to będę chyba prała przez trzy dni. Także to tak naprawdę była pierwsza potrzeba. <laughs> Dobrze, a teraz już przechodzę do rzeczy spożywczych. Na początek mleko. <laughs> Mleko stoi tak z boku, trzy przecinek dwa, bo takie zwykle ja piję. Mleko bez laktozy, bo jak przychodzą goście, to właśnie zazwyczaj piją kawę na mleku bez laktozy. I jeszcze takie jedno troszkę lżejsze, też jakby ktoś miał ochotę nie na tłuste i nie na bez laktozy, to na takie właśnie lekkie mleko półtora procentowe. Ja jestem zwolenniczką o tego tłuściutkiego. Dobrze, i teraz już przechodzimy dalej. Dwa opakowania jajek, śmietana. Jeszcze wzięłam takie mleko, to jest to, które też pokazywałam Wam w ostatnim holu, takie prosto z wioski. Ja je bardzo lubię do kawy, także wzięłam też takie mleko. Wzięłam w sumie cztery puddingi, z czego dwa to jest jakaś taka nowość, której wcześniej nie widziałam. To jest z Arli, Arla, czyli pewnie to będzie taki też dla wegan. <laughs> Dobrze myślę? Czekajcie, deser o smaku słonego karmelu. Tu możecie sobie zobaczyć siedemdziesiąt dziewięć kalorii w stu gramach. Tak mi się wydaje. O, słodzone erytrolem. Dobrze, i tutaj jest dwadzieścia, o, ucieka, dwadzieścia gram białka bez dodanego cukru. Także wzięłam takie dwa na spróbowanie, one są po pięć złotych. I dwa takie właśnie te wysokobiałkowe z Lidla, które na pewno znacie z moich filmików, o smaku czekoladowym. Tak, także cztery takie, cztery takie puddingi. Wzięłam też dwa moje ulubione jogurty, jogurty kokosowe, też z tej serii wysokobiałkowej. Są jeszcze jagodowe i też są super, jest chyba malina z granatem. Ja bardzo lubię kokosowe, ale tutaj zdania są podzielone. Część osób mówi, że one są najgorsze. Ja uważam, że są świetne.
E, stały zakup, czyli serki wiejskie i tu też, e, pamiętajcie, że ja zawsze kupuję albo, e, te takie z Pilosa Light, ale teraz nie ma tych półkilogramowych. Jedna z Was mi wysłała, że, e, półkilogramowe w wersji lekkiej są dostępne w Biedronce, ale akurat jakoś tak do Biedronki mi nie po drodze, także wzięłam pięć tych serków, e, wysokobiałkowych. One mają aż trzydzieści gram białka na opakowanie. Wzięłam też jeden twaróg chudy, bo twaróg chudy, słuchajcie, na redukcji to jest złoto. Jak zjecie taką kostkę, to słuchajcie, tak Was <laughs> zapcha, że już nie możecie patrzeć na jedzenie. Także jak macie taki problem, że dużo jecie i ciągle czujecie głód, to ja ze swojej strony bardzo polecam właśnie ten twaróg. Po pierwsze, że, e, dwadzieścia pięć deko, no to jest, e, dużo białka, <laughs> trzeba siedemnaście razy dwa i pół, kalorii niewiele, a naprawdę daje takie uczucie sytości. Super jest. I coś, co ja zawsze biorę, znaczy zawsze biorę, nie konkretnie ten, ale jak się pojawiają takie twarogi z jakichś takich właśnie mniejszych mleczarni albo regionalnych, to zawsze biorę. I teraz wzięłam właśnie taki, mm, zarębski półtłusty, tutaj jest pół kilograma. No i oczywiście stały element moich zakupów, jak chodzi o białko, y, to są te sery, e, takie wysokobiałkowe, żółte. One mają, ja Wam pokazywałam w ostatnim też holu, mają, mm, dużo mniej tłuszczu, mają bardzo dużo białka, mają dużo mniej kalorii niż tradycyjne żółte sery, także na redukcję są super. Jakbyście pytali, jakie je jem, to ja jestem w stanie otworzyć sobie całą paczkę, która ma chyba trzynaście albo trzynaście i pół deko. Tak, trzynaście i pół deko, jestem w stanie plasterek po plasterku zjeść. O, także, <laughs> bo wiecie, ja od dziecka nie lubię i nie jem chleba. I teraz druga część zakupów. Zacznę od tego, co mam tutaj z boku i czego nie widzicie. To są chipsy jabłkowe. Uwielbiam te jabłuszka, słuchajcie, są przepyszne. Ja jestem w stanie usiąść i od razu całą paczkę zjeść i zazwyczaj tak <laughs> właśnie robię. Także są rewelacyjne i one są chrupiące, bo czasami się kupuje takie chipsy jabłkowe i one są takie ciągnące. Natomiast pamiętajcie, no to jest niestety mnóstwo cukru, bo zobaczcie, to jest siedemdziesiąt osiem gram węglowodanów, w tym jest siedemdziesiąt siedem gram cukru. E, kalorii ta paczka, no teraz na szybko ciężko mi jest obliczyć, coś koło stu pięćdziesięciu mniej więcej. Natomiast pamiętajcie, no jednak, że jest to cukier, ale z drugiej strony to jest sto pięćdziesiąt kalorii i ja bardzo lubię i dość często sobie na nie pozwalam. Dobrze, odkładam je na bok i druga rzecz, której <laughs> nie widzicie, bo stoi z boku, to jest nori. Ja bardzo często robię, e, sushi, co zresztą chyba na vlogach widzieliście i tak się zamierzam, żeby w końcu nagrać Wam filmik z przepisem na sushi, bo uważam, że akurat sushi robię najlepsze, a ponieważ będzie sushi, to jeszcze jest, e, ocet ryżowy, bo to jest absolutny, e, must have, jak chodzi o dodatek do ryżu. Także taką, to też chodzi o to, że zaprawa jest szalenie ważna, jak chodzi o ryż, żeby ten ryż był pyszny, on musi być słodko-kwaśny, ale to, y, następnym razem. Z takich rzeczy, których jeszcze do tej pory nie widzieliście, to taki syrop szarlotkowy, mm, bo Ja by, planuję robić też dla Was takie y, herbatki zimowe. E, tego akurat nie miałam. To jest syrop jabłkowy z cynamonem. No wiecie co, pewnie skład nie jest jakiś, znaczy no zły też nie jest, tak? Rewelacyjny nie jest, zły nie jest. sto pięćdziesiąt kalorii w stu mililitrach to też tragedii nie ma, więc myślę, że do herbaty takiej właśnie jabłkowo-cynamonowej będzie super z goździkami. Hmm? I wzięłam jeszcze jeden syrop korzenny ze śliwką i maliną. Nie pamiętam, jak to było cenowo. Jeden kosztował dziesięć złotych, a drugi jedenaście. I tutaj jakbyście chcieli zobaczyć skład, to już jest dwieście sześćdziesiąt kalorii w stu gramach. Mm, co tu mamy? No cukier pewnie mamy, tak? No właśnie, i to jeszcze na pierwszym miejscu. Ale ja myślę, że wiecie co, jak dacie sobie łyżkę takiego syropu na herbatę raz na czas, to też się nic nie stanie. Pamiętajcie, no nie wprowadzamy food terroryzmu. Jest teraz też ta akcja taka azjatycka w Lidlu, <laughs> więc nie mogłam nie wziąć makaronu konjac, ponieważ widziałam, że jest dostępny chyba po sześć siedemdziesiąt, więc wzięłam sobie siedem opakowań. Do tych herbatek zimowych szukałam też herbaty, która będzie miała w składzie w zasadzie tylko maliny i hibiskus. I to jest, słuchajcie, taka naprawdę taniutka herbata z Lidla, ale jak chodzi o skład, jest aż pięćdziesiąt procent suszonych owoców maliny, czterdzieści procent hibiskusa i ogólnie skład jest bardzo dobry. Także wzięłam tą właśnie herbatkę malinową. E, jeszcze co Wam z tej strony nie pokazałam. <laughs> Nie pokazałam śledzi. Wiecie, że ja uwielbiam śledzie, więc ja bardzo często kupuję śledzie i te z Nautyki Wiejskie bardzo lubię. Tu jeszcze jedna rzecz, a mianowicie płatki owsiane błyskawiczne. Ja zawsze kupuję błyskawiczne. E, tutaj jest e, polędwica sopocka. Nie, polędwica pieczona. A widzicie, myślałam, że sopocka. Ona chyba kosztuje dziewięć złotych, to jest dwadzieścia deko. To jest ta opcja X X L, tych większych opakowań. Tutaj jest jeszcze granat, <laughs> a tutaj schowana jedna limonka, to również pod kątem herbatek zimowych. Na pewno jedna będzie z granatem i też trochę pod kątem herbatek zimowych, a troszkę dlatego, że uwielbiam i zawsze korzystam, jak jest sezon, to czerwone pomarańcze, przynajmniej mam nadzieję. Tak, pomarańcze czerwone, no bo wiecie, to, że jest tutaj zdjęcie, to jeszcze nie znaczy, że będą czerwone. Nie wiem, na ile one będą czerwone w środku, bo po skórce widzę, że chyba nie wróży to tego, że będą <laughs> bardzo czerwone, ale ja uwielbiam smak czerwonych pomarańczy, a jak się trafią takie krwisto-czerwone, słuchajcie, takie aż jak buraki, takie no naprawdę intensywne w środku, czasami są aż takie jak ten granat, no to wtedy są przepyszne. Tylko one też muszą mieć takie przebicia czerwone na skórce, a te nie mają. No ale wzięłam co było, no nie ma, nie ma co narzekać, ważne, że w ogóle były. Sezon na czerwone pomarańcze trwa bardzo krótko i no jak są, to po prostu biorę. I wzięłam też pomidorki. Ja bardzo lubię właśnie te, one są, to są chyba te Truskawkowe. One są słodkie i faktycznie teraz są też w promocji, bo one normalnie chyba kosztują piętnaście złotych za pół kilograma, a te były za siedem pięćdziesiąt albo za osiem. Dwa ogórki. Jakby ktoś pytał, czy nie mogłam wziąć bez folii, no właśnie nie mogłam, bo były tylko takie. Nie było takich niefoliowanych, a wcześniej widzieliście śmietanę. Myślałam o mizerii, bo e, kupiłam też filety z kurczaka. Też są teraz w ogóle w jakiejś promocji, chyba za siedemnaście złotych. Ja dawno mięsa nie kupowałam, bo wyście widzieli, że ja kupuję głównie ryby, więc teraz wzięłam też mięso e, i może zgrilluję albo upiekę, no i tak do tego mi się widziała mizeria. Dobrze, także to jest e, druga partia. Jeszcze się odwrócę, sprawdzę, czy za mną na wyspie nic nie ma. Jak nie będzie, no to pokażę Wam już paragon. No i okazało się, że za mną schował się jeszcze grejpfrut, również do herbaty, do herbaty cytrusowej takiej. Także pana tutaj odkładamy. No i wracam z paragonem. Po kwotę Wam pokażę, tylko też pamiętajcie, że tutaj ten płyn do prania kosztował chyba trzydzieści siedem złotych. Nie wiem, pewnie na szybko nie znajdę, a ile kosztowały płyny do płukania. Też nie wiem, czy na szybko znajdę, nawet nie patrzyłam w sklepie, bo wiecie, jak o jest płyn, dwadzieścia pięć złotych, czyli tutaj jakieś sześćdziesiąt złotych to jest koszt tych dwóch płynów, a cały paragon to jest trzysta czterdzieści osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. Teraz tak jak widzicie, data dzisiejsza, godzina, także to jest właśnie cała, cała kwota za te zakupy. Jakby odjąć te płyny, no to w granicach dwustu dziewięćdziesięciu złotych powiedzmy. No, także tyle na dzisiaj. Taki haul spożywczy. Ściskam Was mocno i widzimy się niebawem.